Siemanko, witajcie, ja jestem Shakus, a to jest Don't Starve. I dzisiaj zagramy sobie w tą właśnie grę. Dawno mnie nie było, nie było też odcinków z tej gry, więc niewiele myśląc stwierdziłem, iż po update'cie nie zapisał mi się save, więc zrobimy sobie nową mapkę. Dokładnie to nie wiem, o co tu chodzi, ale kolega mi polecił Adventure, więc let's go. Adventure. Note this mod is still under development. For experienced players only. A to dobra, damy radę. <clears throat> Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nagrywam też Adobe Audition, więc zobaczymy, co wyjdzie, jak będzie wszystko pracowało. Jak na razie to coś się ścięło. A, dobra. Odświeżyły się FPS-y, dobra. Jakiś Maxwell. Ha? Enders Winter in 10 days. Nie wiem, o co come on, ale dobra, gramy. FPS, jak się trzymają FPS-y, bo to jest dla mnie ważne. FPS-y się trzymają jak na razie wstępnie w porządku. Zobaczymy, co wyjdzie, nie? Nie grałem właśnie dawno, więc trzeba tu wszystko sobie poogarniać. Co to jest, wy mi powiedzcie? Mózg. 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 Co mi ten mózg daje, lol? Dobra, ja powiem wam tak. Piszcie mi w komentarzach, co tu jest, co i jak, bo... Leżąca skała? Spoko. Dobra, szczerze nie wiem, o co chodzi. Dobra, uczę się na razie, więc... Lol, co za dźwięki. Co to? Jakieś... Pewnie mnie zje. Nie, dobra, nie wchodzę tutaj. Zobaczymy, co wyniknie, jak to się przekręcało obraz. Dobra, pamiętam co nieco. Odcineczek będzie, nie wiem, trwał z 15-20 minut. Zobaczymy od tego, jak mi będzie szło, bo... Nie wiem. Nie wiem, o co chodzi, dlaczego jest Day 1, World 1. O! Cholerny świat! Jak to mogło mnie tak szybko zaatakować? No, bez jaj. Dobra, nieważne. Mapa, mapa. Jak się mapę otwierało? Tabem. Aha, dobra. Czyli mam jakąś chyba rozszerzoną mapę dokładniej. Słyszałem tylko od kolegi, że tutaj mam jakąś czapkę sobie zrobić jakąś. Jaką czapkę? Chyba Garland. Buffalo Star. No chyba to. 12 kwiatków. Dobra, zbieramy od dzisiaj kwiatki. Bo one mi podobno mają dawać mózg. A mózg ma mi spadać w nocy i mogę se zbzikować, więc lepiej nie będę ryzykował i porady jego będą adekwatne do tego, co zrobię, więc posłucham się go i zrobię... Grzybki. Halucynki. Nie, nie biorę. Albo może zupę zrobię? Zobaczymy. Na razie to zbieram to, co ja wiem. Piszcie mi w komentarzach, jeżeli jesteście znawcami tej gry, to...
Wszystko będzie przydatne, jakieś tipy, które mi pomogą. Co do nienagrywania, no jak wiecie, nie nagrywałem, bo nie nagrywałem, szczerze nie chciało mi się. Przyznam się bez bicia, nie chciało mi się nagrywać. Teraz, jak widzicie, wziąłem się trochę za siebie, poprawiłem mikrofon, jakieś intra zacznę produkować z pomocą Leito. Jak chcecie, to możecie zasubskrybować go, naprawdę chłopak się stara, dobre rzeczy robi. Mi przynajmniej intra fajne zrobił, Rockowi też robi, więc no spoko rzeczy robi, tak powiem. O, flint, co ja tutaj, bo ja czekajcie, bo ja dawno nie grałem, nic prawie nie pamiętam. X. Dobra, mam na sobie. Czepiemy sobie drewno. I jak chyba zauważyłem właśnie na górze, to mamy dłuższą porę dnia. Znaczy tego wieczoru całego. No to nawet spoko. Zobaczymy, jak będzie mnie słychać, bo nic nie ustawiałem w ustawieniach, więc jak z tego wynik. Zbieramy sobie spacją. Jak ostatnio słyszałem od kogoś, podejrzałem, bo zawsze klikałem pojedynczo. Niby zbiera się troszkę dłużej, ale zawsze to pewność, na przykład jak zrąbię drewno i będzie mi zasłaniało inne drewno, znaczy drzewo, drewno, to ja gadam. Tak to jest, jak ktoś nie nagrywa dłuższy czas i nie wie co gadać zbytnio. Dobra. Ale mam nadzieję, że się wyrobię z powrotem. Będzie wszystko pięknie, ślicznie. W najbliższym czasie mam zamiar nagrywać sobie z League of Legends i nową serię zrobimy. Oprócz Warzy, które będzie w końcu, tak? Oprócz tego intro i zapowiedzi, które były, które mi trochę nie wypaliły. Ale teraz mam nadzieję, że już będzie szybciej i lepiej. Kamienia na Fireplace'a. Fuck! Jednak jeszcze nie wszystko jest w porządku. <laughs> Wyczucie jeszcze mam słabe. O, czekajcie, spróbujemy zapolować sobie na króliczka. Hyc, hyc, hyc. A, jednak wiem, jak to się robi. <laughs> Twórzmy sobie kamień. A czy kilof, kamień, Jezu! A wydobądźmy sobie kamień. Tak. Dobra. Mine. O, czekajcie, królik. Żarcie zawsze spoko. Ryb, ryb. Wow, jakoś szybciej chyba, tak mi się wydaje. Dobra, kamienia mamy już 10 sztuk, to nawet spoczko. I chyba zrobimy sobie pierwsze obozowisko na tym fajnym terenie. Nie wiem jak te... bo to chyba jest świat, którym są kontynenty, tak jest ich dużo na masę, więc na swój sposób to mi się bardzo podoba, bo jest wygodniej, nie będę musiał chodzić po tych wszystkich wysepkach. Ale jak na razie to miejsca nie mam. Bierzmy te skały, zaraz złoto zgarniemy. O, noc się robi. Czekajcie, plecak, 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 o plecak, mamy plecak, craft. Dobra, mamy plecaczek. Dobra, zbierzmy jeszcze te wszystkie fajne Czekajcie, zostało mi to jeszcze to, co miałem? Linę na przykład? Aha, czyli wszystko mi się skasowało. Okej. Po tym update'cie. No nic, jakoś przeżyję. O! Spada mi to coś. Dobra, to na razie sobie zróbmy... Czekajcie, gdzie chcę nasze obozowisko? Tab. Gdzieś chyba na tej trawie zrobię. Na razie zrobimy takie prowizoryczne, a chociaż na razie mogę biegać, jak zauważyłem. Bo nic mi się takiego nie dzieje, oprócz tego, że mózg mi szwankuje. Ta postać ma teraz 200, a inne chyba słyszałem, że mają 20 razy więcej, więc jest spoczko naprawdę. No wiem, że Alpine. Ja chcę to strzopać sobie. <clears throat> Dobra. Pójdźmy sobie gdzieś tak w miejsce bardziej cywilizowane, gdzieś powiedzmy, o, tutaj może. Tutaj? Zobaczmy. No, tutaj będzie w porządku nasza miejscówka pierwsza. Czemu nie? Walniemy ją sobie tutaj. Dobra, teraz jeszcze póki mamy czas, sobie zrąbmy to drzewo. Żeby nam jeszcze się ten end nie pokazał, czy jak mam tam drzewiec. Nieważne. Zbieramy sobie drewno. Zawsze się przyda. Nawet na przykład zrobić deski, czy cokolwiek podobnego. No, come on, come on. To jest właśnie fajne, jak zauważyłem właśnie o tym, co wam mówiłem, że jest teraz wieczór dłuższy, więc mogę dłużej pracować, czy cokolwiek robić. O. Nie tak się dodaje. O, powiedzmy. Teraz co ja chciałem sobie postawić? Science Machine. Brakuje mi kamienia. Dobra, to się wybierzemy drugiego dnia po różne ciekawe surowce. Mamy noc. Noc teraz chyba trwa z ile? Zaraz się dowiemy. Czekajcie, zaczęło się 8, 8:20 gdzieś powiedzmy. Zobaczymy, ile będzie trwało. A w międzyczasie zobaczmy, co ja tu mogę sobie wyprodukować. Tutaj zbytnio nic, bo nie mam budulca. Patyków dokładniej. A tak to w międzyczasie zapamiętajmy, że zbieramy sobie na Gerlanda. Bo nam się przyda. Chyba. Nie wiem, co on robi, ale chyba właśnie jak w nocy nam spada mózg, znaczy, nie wiem, umysł, nie wiem, psychika. O, tak powiedzmy, to będzie psychika. Jeżeli psychika nam spada w nocy, to w dzień ma nam wzrastać dzięki temu czepkowi, czy jak on się tam zwie. Nie wiem, po jakimś tam czasie podobno mam widzieć cienie, bo czytałem trochę na wiki, jakieś cienie, potem jakieś psychozy, w ogóle, o, masakra. Dobra, to mamy już 40 sekund. No to gdzieś koło minuty, tak mi się wydaje, że trwa noc. No to będzie spoczko. O, i przecinka FPS-ów, przeczyszczenie z FPS-ów. Zawsze spoko.
Dobra, zbierzmy sobie drewno dalej. I teraz moim pomysłem jest zebranie tych kwiatków na ten fajny czepek. A samo zbieranie nam poprawia, a spoko. Też fajnie, widzę, miło, miło. Bo nawet samo zbieranie nam doda troszkę naszego umysłu. Więc tak źle z nami nie będzie, jak zauważyłem. Tylko najpierw niech te kwiatki zaczną rosnąć, bo jak bez kwiatków, to będzie z nami kiepściutko. <clears throat> Dzisiaj myślę, że nagram może sobie odcinek z Lola z Jożelem. Zobaczymy, jeżeli się zgodzi chłopak. Bo jak nie, to będzie dupa, to sam nagram. Jakiegoś normala sobie zagramy. Może, nie wiem, Ezrealem, Akalo albo czymś podobnym. Nie wiem, zobaczymy. Ogólnie to teraz próbuję, tak jak właśnie widzicie, coś gadam, próbuję zagadywać siebie i ogólnie was, żebyście ogólnie nie myśleli, że on nic nie umie, będzie cisza na odcinku. Więc po prostu staram się to ogarnąć, żeby mówić cokolwiek, żeby nie był też słowotok, że gadam o wszystkim i o niczym, ale żeby coś mówić też z sensem. Ileż mam tych kwiatuszków? 8. O, pig flower. To taki duży kwiatek, czy to? A, jedna sztuka. O, ul, będzie miodek. Spoko. A teraz... Oj, nie, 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 nie! O, motylka mnie zaatakował. Sorry, telefon. A, zapomniałem go wyciszyć, jednak czegoś zapomniałem. Myślę, że odcinków będzie więcej, bo jak nie wiecie, mam naderwane ścięgno w kolanie, więc domyślnie mam zwolnienie do końca roku szkolnego, do czerwca. Mam indywidualne lekcje przez Skype'a, przyjeżdżają nauczyciele, więc będę miał więcej czasu. Więc będzie spoczko. FPS-y mi właśnie wzrosły z 30 na 60 i zaczęły spadać, więc nie wiem, czy nie będzie przycinek, co mnie boleć będzie. O, mogę kapelusz zrobić. Robimy kapelutek. O, jaki sweet! <laughs> Dobra, <laughs> nieważne. A czekajcie, a czy kwiatki teraz mi dodają życie? O, dają, ale tak jakoś leniwie. No, ale dobro i tyle. O, chodź. Chodź tu! Gdzie on jest? A to jaki cheater. Biegł w moją stronę, a nagle w drugą. Dobra, możemy urąbać, zawsze się przyda trochę drewna. Ogólnie to chciałem kamień, wam mówię. No. O, ej, ale fajnie, automatycznie dodaję. No mówię, dawno nie grałem, nie widziałem żadnych update'ów, to będę się dziwił teraz z różnych fajnych rzeczy, które się pojawią. Zobaczymy, co wyjdzie. O lol, ja to automatycznie wszystko zbieram, jak spację trzymam, bo się drapałem po oku i tak lekko się zagapiłem. Dobra, czekajcie, muszę trochę pobiegać, znaleźć te kamienie, bo bez kamieni nie zrobimy sobie tego na odkrywkę. Tego sprzętu, nie wiem jak on się nazywa. Science Machine? Science? Chyba tak. Nie wiem.
Czekajcie, zasadzka, zasadzka. <laughs> Jesteś mój, króliku. Mięsko. Z głodu nie umrzemy. Chociaż czekajcie, bo trzeba coś usmażyć właśnie. Czekajcie, jest moje obozowisko. Moje obozowisko jest... Ojojoj, dobra, popielamy do obozowiska, bo tak się zapuściliśmy. Troszeczkę daleko. Ale widzę, że źle z mięsem i z wszystkim nie będzie, bo mamy dużo norek. Ogólnie chyba będziemy bardziej mięsni i ogólnie będzie wygodniej. Bo widzę, o ile królików, ile, ojeju. Dobrze, że mi właśnie tutaj... Pozdrawiamy ogólnie Mr. Gąbkę, bo to on mi polecił, żeby zrobić taki właśnie teren. Dzięki niemu właśnie będę miał więcej żarełka. A nie, to nie tak daleko byliśmy. O, jeszcze ogień wytrzymał, o to. Mniej będę dawał po prostu. To tak. Co by tutaj po kolei? Trapa zrobimy, co by nie było. Potem go porozstawiamy, co tu potrzebuję? Plot. Nie mamy nawozu. Tu mamy mur. To co w ostatnim odcinku skończyliśmy, tylko na innym świecie, to zrobimy to kiedy indziej. Teraz muszę lekko coś rozpalić. Cicho, ptaszku, bo mnie tutaj ćwierkasz. Zróbmy sobie coś do jedzenia, kuk. S20 usmażymy. No dawaj, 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 dawaj. No come on. Myślałem, że automatycznie będzie mi kukował. Znaczy gotował, kukował, Boże. Dobra, 20. No poproszę 20. O, zgasło, dobra, to będzie tyle. I jeszcze mięsko, to i tak muszę rozpalić. Dajmy. Nie! No dobra, myślałem, że podpalę. Add fuel. Dobra, i tak nie będę używał tego, to możemy sobie tak posadzić. Gdzie tu mięsko miałem? Mięsko sobie zjemy dzisiaj na obiad. A raczej już kolację. Jedzmy sobie. Ale dziwny dźwięk fajny. Podoba mi się. Nie! Nie jemy tej marchewki. Dobra, jesteśmy wyżywieni, prawie żywi, a czy zdrowi, żywi. Boże. I gdzieś tu kamień może jest. Czekajcie, się poprzyglądam. Nie widzę kamienia. Niedobrze, niedobrze. Ha. Nie wiem, jest prawie... Dobra, możemy jeszcze wyruszyć coś tu. Zbierzemy najwyżej. Czekajcie. Albo chodźmy na kawałek w dół. Zobaczmy, co tam jest za teren. Bo ptaków nie będziemy polować. Aha, to jest woda. O, ten kurcze. Co ten jożel? Co mój dzwonek się rozstroił? Muszę nowy ustawić. Czekajcie, wyciszę ten telefon, bo kurczę. Będziecie mieli... Ugh. Dobra, wyciszony telefon. O, co ten dzwonek? Przez was gdzieś się zapuściłem.
Będzie na odcinku. Z głupim dzwonkiem. Boże. Tak to jest, jak się robi format telefonu. O. Dołóżmy tego paliwa. To by było jasno. I teraz tak. Co ja chciałem zrobić? Łopatę. Łopata, łopata, łopata. Aha. Czyli muszę użyć Science Machine to build a prototype. Okej. Czyli musimy najpierw zebrać ten kamień, bo bez kamienia się nie ruszymy. Poczekajmy na trzeci dzień. O. I co by tutaj wyszpącić? Science Machine. Potrzebujemy 3 kamienia. Kamienia nie widzę, więc nie jest ciekawie. Ogólnie to chcę położyć gdzieś w tym pustynnym terenie, a domyślnie będę robił sobie, na tym terenie tak sobie pomyślałem, nie wiem, czy to dobry pomysł, czy zły, ale mam zamiar zrobić sobie różne bazy. Na przykład pierwsza jest tutaj, gdzie widzicie właśnie tutaj. Kolejny zrobię sobie powiedzmy gdzieś tutaj, koło ula. Znaczy zobaczymy, jaki jest w ogóle teren, bo na razie to jest malutko odkryte, więc tak naprawdę gówno wiemy. Więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie wiem, czy przypadkiem czas się nie zatrzymał. O, spróbuję go zabić. Aha, dobra. Czyli ich się nie da zabić. No trudno. <clears throat> Patrzmy tutaj na plan mój, bo akurat mam okienko między lekcjami, więc nagrywam. A, mogę mieć za chwilę lekcję, więc tak się <laughs> pilnuję mniej więcej, żeby też wyrobić się w czasie. Ale myślę, że odcinek zrobimy taki, no do trzeciego dnia będzie gdzieś koło 20-22 minut. Gdzieś koło tego, zobaczymy. Jak będzie się jeszcze fajnie grało, to jeszcze... Bo naprawdę, mamy dzisiaj ogólnie fazę na nagrywanie, więc dzisiaj mamy piątek, będzie sobota, niedziela, będzie nagrywanie pewnie jakichś zapasowych odcinków na tydzień, żeby też coś było. Na pewno nagram Asasyna, jeżeli mi się save nie usunął, bo co prawdopodobne będzie usunięte i będę musiał pewnie ściągać z internetu jakiś save od tego momentu, gdzie skończyliśmy. Dodajmy troszkę czegoś. Dobra, żeby nam ognisko nie zgasło. I w tym czasie może coś tu mamy do usmażenia? Nie, nie mamy, dobra. Nasz wianek jest założony, spada nam do... Ej, nie, myślałem, że tak bardzo spada, a to tak bardzo nie spada. Ale to spoko. Myślałem, że tu będziemy jacyś biedni, zbzikowani Wilson dziwak czy coś. A to nie. O dobra, mamy dzionek. I od razu z buta lecimy, szukamy kamienia. Gdzieś tutaj miałem zamiar iść. O, przy okazji zbierzemy trawę, bo trawa zawsze spoko się przyda nam na pewno. Nawet do tego, żeby zrobić ogrodzenie pierwszej naszej bazy, bo na początku myślę, że zrobimy bazę właśnie tam na górze i będziemy ją jakby uzbrajać, żeby na przykład nam jakieś psy w czwartym, tam szóstym dniu, tak, nie zaatakowały, bo one atakują w szóstym. Aha, czyli mamy morze, czyli za daleko nie poszliśmy. To przynajmniej sobie obrzeżami pójdziemy, może odkryjemy jakiś nowy teren. Oprócz tego, że widzimy dużo grzybków, halucynków, o kwiatuszki. Kwiatuszki zawsze spoko. Zawsze to mi zwiększą trochę naszą psychikę.
No, come on. Dobra. O, tu widzę pszczółki. O, ile pszczółek, dużo pszczółek, bo głośno. Dobra, gdzieś tutaj odkrywamy nasz super nowy teren, który bardzo mi się zresztą podoba. Teraz dla mnie ważna rzecz to jest bagna, czy... Dziwne dźwięki. Ja idę w drugą stronę. Dziwne dźwięki to ja w drugą stronę. Co to jest? Jakaś Walrus Camp. Co to jest? Nie mam pojęcia. Zobaczymy sobie w wiki. Zapewne. Zbieramy kwiatki. O, chodź. Sadzonko. A raczej gałązko. No i powiedzcie mi tutaj teraz, gdzie są kamienie, bo ja... O, kamień! Zbieram. Nieważne, czy mnie coś będzie goniło, czy nie, zbieram kamienie, bo są potrzebne. Na gwałt, że tak powiem. Kamienie, kamienie, kamienie. O, kamienie! I need rocks! I need rocks! Dobra. To jest jakoś tak strasznie, więc raczej się trochę boję. Znaczy, no strasznie. No, dziwna dzielnica, że tak powiem. <laughs> O, kamień! Czekajcie, gdzie jest kilof, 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 kilof. O, idziemy kopać. Dobra, zbieraj. Dobra, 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 dobra. Co zebrałem? Kwiatek, dobra. I jeszcze tego kamulca. No, come on. O, nawet złoto mamy zapasowe, no to świetnie, świetnie. O, mamy pająki, dobra. Lecimy dalej. Nasionka się przydadzą, bo jak znajdziemy bawoły, to będziemy mieli nawóz i będzie świetnie. Zrąbmy trochę drewna, bo ja od razu chcę zrobić skrzynię. Chyba się sami domyśliliście, że po co mi ta maszyna. Chociaż nie wiem, czy się domyśliliście, czy nie. Ale domyślnie mi chodziło właśnie o to, żeby zebrać sobie drewno na właśnie skrzynię. Może dwie, jak będzie akurat wystarczająco naszego drewna. Ogólnie też, żeby zrobić linę, żeby wytrzymywać całą noc. Zbieramy. Domyślnie wykończymy tą siekierę. I zobaczymy, co wyjdzie. O, widzę, że mamy już 20... No, czyli troszkę dłużej przytrzymamy. Do czwartego dnia na przykład, do dzionka. Najwyżej. I skończymy odcinek piąty z kolei już z Don't Starve. Tak, w końcu nauczyłem się tego dobrze wymawiać, bo wcześniej mówiłem Don't Starve, Don't Strive, no jakoś tak, nie pamiętam. No to się dokładna nazwa tej gry to jest Don't Starve. Więc żeby się nie mylić, to już będę mówił dokładnie. Rąbiemy sobie drewno. A fajne to jest właśnie, że trzymam cały czas spację, to mi zbiera wszystko i rąbię samo automatycznie. Bo zapamiętało ostatnią akcję, którą wykonywałem. Więc podchodzi do każdego drewna po kolei i zbiera.
O, widzicie jak fajnie? Sam nawet nie wiedziałem, że tak można, to jest fajny jakiś taki, nie wiem, news dla mnie. Dobra, skończyło nam się to. O, jeszcze kamienie. O, to znowu ta dziwna dziura gwałtu. O, dziwnie to wygląda. Nie powiem wam, jak to nazwałem pierwszy raz, jak zobaczyłem, ale ciu, pewnie się domyślacie. Chodzi o kobietę, więcej wam nie powiem. <laughs> Tylko taka jakaś taka agresywna ta rzecz. Więc ciu. Jak ktoś wie, to niech nie pisze, niech się nie domyśla. Jak wie, to niech wie. Niech zatrzyma to dla siebie. Zbierzmy jeszcze więcej tutaj trawy. Bo i tak jak mamy wieczór długi, to nie ma co się bać, to można wszystko zbierać. O, proszę bardzo. Jeszcze kwiatuszki. Czemu nie? Przydadzą się. Nawet żeby życie odrodzić, jakby nie będziemy mieli żarcia jakiegoś pożywnego. Ile mamy tutaj? 16 kamienia, a potrzeba nam... Ile? 4. No to jeszcze zapas niezły mamy. Dobra, wiem, ognisko. To popylamy. Czy wstąpimy tutaj? Czekajcie, gdzie jest nasza obozowisko? Uuu, trzeba popylać szybciej. To biegniemy. Dun, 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 dun. Marchewka. Zawsze spoko. O, marchewka jeszcze jedna. O, jeszcze jedna. Zbieramy. Marchewki zawsze mi się przydadzą, bo często łaziłem głodny. Co za dziwne dźwięki? Czy ja mam się bać? A, no, dobra, spoko. Bo z jednej strony się troszkę przeraziłem, bo taki jakiś dźwięk. Nie biorę zielonych grzybków? Na pewno. Daleko jestem? Już blisko. Bo ognisko pewnie dawno zgasło, więc... O, tu jest, dobra. To tak, robimy sobie naszego Science Machine. Dobra. I co ja teraz mogę stworzyć? Ej, co jest? Stój w miejscu, ziomeczku. Tak, chciałem zrobić linę. Dziękuję. Nie, na razie nie dodajemy. Poczekajmy jeszcze chwilę. Co ja chciałem zrobić? Survival mamy. Łopatę, łopatę. Co to jest? Big four. Move the ground around. Ha? A, że jakieś coś do używania ziemi, coś w tym stylu. Nie wiem, jak to się nazywa. Tu mamy włócznie. A, czyli mamy to, co mniej więcej odkryliśmy chyba wtedy, tak mi się wydaje przynajmniej. Co teraz chciałem zrobić? Deski, skrzynie, chest. Chest. A żeby zrobić tamto, to zaraz się dowiemy. Czekajcie, bo linę dołożę, bo jednak jeszcze dzień... Lol, lina tak mało daje? Co? To troszkę więcej. Dobra. Teraz na pewno nie zginę. Ale lina tak mało dodaje, kiedyś dodawała kiedyś więcej. Robimy deski, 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 deski. Czego mi zminimalizowało się, zastanawiam.
Dobra, mamy 3 deseczki, teraz skrzynka, skrzynka, skrzynka. Gdybym ja wam powiedział, gdzie to jest, to by było świetnie, bo nie mam pojęcia. Catstone, build, gdzie jest skrzynia, wy mi powiedzcie. Skrzynia, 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 skrzynia. Na pewno nie w czapkach. Chest, o jest. Postawmy sobie skrzynię tutaj. I gitarka, mamy skrzynię. Schowajmy w niej... Podjedzmy najpierw. Gdzie jest mięso? Czy ja zjadłem całe mięso? Chyba tak. Dobra, na jedzenie jesteśmy. Chowajmy marchewy, chowajmy sobie kamień, chowajmy kwiatki, możemy schować, czemu nie? Kilof. Kilof się wykończy, drewno możemy schować, zestakować i schować. Flint, flint. Można to jakoś rozdzielić? Nie, dobra, nie można rozdzielić, dobra. To myślę, że zakończymy dzisiaj na tym odcinek. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, komentujcie, subskrybujcie, łapeczki w górę, które bardzo mnie podnoszą na duchu, żebym więcej nagrywał. Więc widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku z Don't Starve. Albo i innych. Zobaczymy. Na razie, cześć i do zobaczenia.